Siemanko, z tej strony Jaru. Dzisiaj moim rozmówcą jest Paweł Jóźwiak. Cześć Paweł.
Cześć, witam wszystkich serdecznie, piona.
No do gali, coraz mniej czasu. Jak nastrój?
Nastrój bojowy jak zawsze, ciśnienie rośnie, adrenalina rośnie, telefon się gotuje, maile cały, cały czas przychodzą, nie ma siły się nawet podrapać, to znaczy, że za chwilę jest fen.
Chyba najlepsza karta w historii organizacji F E N. Jest to gala z numerem dwudziestym szóstym i rozpiska była śmiało porównywana do tej na przykład przez internautów z K S W pięćdziesiąt. Nawet twierdzi, że rozpiska jest mocniejsza sportowo. Jakie jest twoje zdanie na ten temat?
No niech to kibice oceniają, tak? Ja jestem od tego, żeby dać dobry show, zestawić dobre walki, a jeśli kibice tak to oceniają i twierdzą, że ta rozpiska nasza jest lepsza od tamtej rozpiski, no to mnie to tylko cieszy, także teraz tylko czekajmy na walki i mam nadzieję, że zawodnicy zestawieni tutaj ze sobą spełnią pokładane w ich, w, w ich oczekiwania, nadzieję i czeka nas wspaniała gala.
Andrzej Grzebyk będzie bronił pasa w kategorii osiem cztery, przeciwnikiem Robert Fonseca. dwadzieścia zwycięstw, trzy porażki, jeśli mnie pamięć nie myli.
Nie, nie, tam jest chyba dwanaście trzy rekord, dwanaście trzy. Fonseca.
No mówiłem dwanaście trzy.
A przepraszam, zrozumiałem dwadzieścia trzy. Okej, <laughs> sorry, sorry. Zmęczenie, bo wczoraj miałem ciężki dzień, naprawdę. Mnóstwo przygód i ciężki dzień.
No, bardzo mocny rywal, aczkolwiek częściej walczył w kategorii półśredniej. Czy u was ma zostać na dłużej w kategorii średniej, czy też będzie później walczył w półśredniej? Jak to wygląda, jeśli chodzi o Fonseca?
Nie, nie, to jest, Fonseca jest bardzo mocny rywal. Generalnie jest to zawodnik z kategorii półśredniej i miał się u nas bić docelowo w kategorii półśredniej, ale z racji tego, że Andrzej zmienia kategorię wagową i tak naprawdę ta jego obrona pasa jest teraz taka bardziej symboliczna, on się żegna z tą kategorią, to nie chcieliśmy mu dawać jakiegoś dużego konia i tak dalej. Już całe życie się męczył w tym osiem cztery, także ma chłopaka, który jest fizycznie z jego kategorii docelowej, który też teraz waży grubo ponad osiemdziesiąt kilogramów, także stąd taka, nie inna decyzja. Nie chcieliśmy mu troszeczkę na pożegnanie z tą średnią, nie chcieliśmy dać mu takiego rywala zbyt ciężkiego, tak? A wiem, że jest to mocny rywal i że Andrzej bardzo poważnie do tej walki podchodzi i naprawdę będą iskry w oktagonie. Jeśli ktoś myśli, że Fonseca to jest <laughs> słaby przeciwnik, to ja wam mówię, że grubo się mylicie. Naprawdę Andrzej bardzo poważnie traktuje tego rywala.
A nie boisz się trochę, że będzie to też pożegnanie Andrzeja może z Federacją F E N? No bo wiesz, z podwójnym mistrzem nie, nie ma takiej możliwości, że U F C wam się niedługo po niego zgłosi?
No może, może tak być, tak? Andrzejowi życzymy jak najlepiej. No jeśli, jeśli zgłosi się U F C po niego, no to, to trudno, tak? To będziemy mieli się czym pochwalić, że nas, nasz double champ poszedł do najwyższej organizacji na świecie. To przeżyjemy to jakoś, tak? Takie były ustalenia z Andrzejem i musimy się z tym liczyć, tak? Że prędzej czy później to się stanie. To jest Andrzeja marzenie największe, on nigdy tego nie ukrywał, a nie chcemy pozbawiać ludzi marzeń, tak? To, tak, to też, też nie można, tak? Zawsze jak zgłasza się U F C, jakoś dogadujemy się z zawodnikami. I nawet przykładem jest Michał Oleksiejczuk, który miał z nami kontrakt, zgłosiło U F C, zgłosiło się U F C i puściliśmy tego zawodnika, dogadaliśmy się po prostu z nim i z jego menadżerem i facet jest teraz w U F C, robi tę karierę i na pewno F E N mile wspomina.
Kolejnym starciem, co-main eventem, przynajmniej tak wynika z waszej strony, jest starcie Dominika Zadory z Wojtkiem Wierzbickim. I zanim przejdziemy w ogóle do tego starcia, to chciałbym się zapytać, Dominik Zadora walczył również z, z mistrzem D S F-u. Wygrał to starcie, z tego co pamiętam. Jak to jest, że wy tak chętnie puszczacie swoich zawodników, swoich mistrzów do konfrontacji z innymi mistrzami? No bo tutaj no, należy poruszyć temat Adriana Zielińskiego i, i, i jego walki z Danielem Rutkowskim na gali Babilon, czyli mistrz kontra mistrz.
Słuchajcie, może kiedyś to się zmieni, jak będziemy mieli mistrzów typu Michał Materla czy Mamed Chalidow, którzy są takimi gwiazdami, tak rozpoznawalnymi, że zapełniają największe obiekty w tym kraju i, i są zwierzęciami medialnymi, to może zmieni się na, na nasze podejście, ale póki co to mamy mistrzów bardzo mocnych sportowo, a niestety marketingowo jest jeszcze kupa pracy przed nimi, także tak naprawdę, że nasz zawodnik bije się dla innej organizacji, jest pokazywany w, w, w dużej telewizji, to jest tylko wartość dla, dodana i dla zawodnika, i dla jego rozwoju wizerunkowego, i też dla nas, bo ten zawodnik przez takie dodatkowe walki staje się bardziej rozpoznawalny, także tutaj na razie nie ma się przed czym bronić, tak? Kiedyś by, będziemy mieli prawdziwą taką, taką gwiazdę, którą ogłosimy na Ergo Arenie i sprzedamy dziesięć tysięcy biletów w piętnaście minut, to wiadomo, że takiego mistrza nie damy nigdzie, że to będzie dla nas, ale na razie póki jeszcze nie mamy takiej osoby, no to niestety musimy być wyrozumiali i musimy się tymi zawodnikami dzielić i dbać o to, żeby oni też się rozwijali, bo na samym końcu to organizacja również na tym skorzysta.
F E N D S F na razie jeden zero dla Fenu. F E N Babilon, jak myślisz, jaki będzie wynik?
No nie wiem, no wiadomo, że kibicuję naszemu zawodnikowi, tak? Wiem, że ciężkie zadanie przed nim, bo Rutkowski jest bardzo mocny, bardzo dużo postępy zrobił, jest zapaśnikiem ze stylu klasycznego, jest bardzo silny fizycznie, no ale Zieliński bił się dla dużych organizacji, jest nad, ma też przewagę doświadczenia, także liczę na to, że potężna bomba Zielińskiego zrobi robotę, tak? I tego mu życzę.
Kolejne elektryzujące starcie to jest na pewno walka Marcina Zontka z Rafałem Kijańczukiem. Powiedziałeś wcześniej, że, że no Marcin Zontek jest w mega formie, w mega sztosie. No Rafał Kijańczuk na pewno również chce wrócić na zwycięskie tory. Co powiesz o tym zestawieniu? Jak, jak, jak w ogóle zawodnicy zareagowali na, na zestawienie ich w jednej parze?
To nie, nie było łatwo namówić jednego i drugiego do tego, do tego zestawienia, tak? Nie zapominajmy, obaj są po porażkach, Zontek jest po ciężkim nokaucie, po ciężkim dzwonie, Rafał też i też nie wiem, czy to jest idealny rywal na odbudowanie się dla Rafała, tak? Bo przegrał też ze starym wyjadaczem, bardziej doświadczonym od siebie i teraz znowuż powtórka z rozrywki, tak? A z tego, co teraz widzę, Zonti Tak jak jeśli można powiedzieć, że do przygotowań z Sianosem podszedł jakoś inaczej, był, mówiąc kolokwialnie, zapasiony, nieprzygotowany, to teraz jest wyżyłowany. Widziałem jego zdjęcia, naprawdę dobrze wygląda. Waży dziewięćdziesiąt siedem kilogramów dwa, dwa tygodnie przed galą. Nigdy w swojej całej karierze jeszcze tak mało nie ważył, także wiem, że Zonty nie chce drugi raz przegrać przed własną publicznością, a wie, że Kijana z kolei ma potężne kowadło w łapie, także myślę, że ta walka tutaj bardzo wszystkich zaskoczy i to według mnie wcale tutaj Rafał nie jest faworytem. Obydwu bardzo lubię, także nie życzę nikomu porażki, no ale ktoś musi wygrać, ktoś musi przegrać. Nie sądzę, żeby w tej walce był remis. No. Powiem tak, według, według mojej takiej oceny, jeśli, jeśli Rafał tego nie wygra przez pierwsze pięć minut, to z każdą rundą będzie mu coraz ciężej, ale też z drugiej strony nie może się rzucić huraganowo, tak jak to zrobił z Kowalskim, bo znowu się wypompuje i polegnie. Także to na pewno będzie bardzo ciekawe zestawienie i bardzo dużo obiecuję sobie po tej walce. Obaj są strikerami, jeden jest młody, głodny sukcesów, a drugi jest starym lisem, który ma za sobą nie jedną ringową wojnę, nie jedną ringową jatkę i na pewno nie będzie chciał drugiej pod-, porażki pod rząd zanotować.
Paweł, czy walka Szymona Duszy z Kamilem Gniadkiem jest eliminatorem do walki późniejszej o pas wagi półśredniej?
No tak, jak najbardziej jest to dwóch mega zawodników. No, o sile Szymona Duszy chyba nikomu nie muszę mówić, wszyscy widzieli ostatnią walkę Pietrzaka z Soldiczem. Jak, jakie ciężkie warunki potra-, postawił Soldiczowi Pietrzak praktycznie bez pełnego przygotowania, a z-, zaledwie rok, czy tam półtorej roku te-, temu Dusza jako chyba jedyny w, w historii walk Pietrzaka znokautował go ciężkim dzwonem, także Dusza jest mega zawodnikiem z mega potencjałem, a Gniadek również bardzo mocny. Niespełna pół roku temu stoczył super walkę z Andrzejem Grzebykiem, gdzie niestety przegrał, ale po bardzo wyrównanej walce. Miał tam też swoje momenty, czyli te starcie naprawdę mnie elektryzuje i po tej walce, y, również sobie bardzo dużo obiecuję. To jest naprawdę starcie czołówki w kategorii półśredniej w Polsce i uwierzcie mi, że w tej walce będą prawdziwe fajerwerki.
Kolejnym z bardzo ciekawych zestawień jest zestawienie na pewno Tymoteusza Łopaczyka z Golesińskim. Ale a propos Tymoteusza jest taka sytuacja, że on również będzie występował w programie Best of the Best, który będzie emitowany na antenie T V P jeden i on tam może wygrać kontrakt z A C A opiewający na dziesięć tysięcy dolarów.
No tak, ale to mam, ma, mamy to, mamy to dogadane wszystko i z organizatorem i tak, i, i tak samo A C A, wie są jak, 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 jakie są warunki, nikt tu nikomu nie robi na złość i nikt się nie będzie y, zabijał zawodników, tak?
Jak to wygląda z twojej strony?
Jeśli Tymek wygra w tym programie, a jest to, jest to prawdopodobne, no to oczywiście zawalczy w A C A, jak będzie możliwość terminów i tak dalej, za naszą zgodą i nikt nie będzie miał nic przeciwko temu, ani A C A, ani my, no także no spokojnie, na pewno tak nie będzie, że Tymek wygra ten program i zmieni organizację, no to wiadomo, że to my byśmy sobie strzelali w stopę. To spokojnie, z A C A mamy normalne relacje partnerskie, także tutaj jest wszystko under control. Myślę, że zawodnicy też są zadowoleni, że będąc na kontraktach w Fenie, że ich nie blokujemy przed dalszym rozwojem, że to nie jest, że jedna walka w roku albo maksimum dwa, ale też dbamy o zawodników, żeby mogli się bić, mogli się rozwijać i przede wszystkim promować, bo tak jak wcześniej wspomniałem, nam zależy, żeby ci młodzi zawodnicy się promowali, żeby byli znani, bo na tym organizacja skorzysta.
Kolejne starcie, bardzo ciekawe, Krakowiak versus Lech, aczkolwiek tutaj doszło do zmiany, no bo wypadł Trybson. Jak myślisz, jak kontuzja Trybsona wpływa medialnie na, na postrzeganie tej gali? Czy jest to duży cios dla was, czy nie?
No nie, no spokojnie, no to Trybson to, co miał wypromować, to już wypromował. Niestety to jakiś pech, bo mamy go na tym kontrakcie już niedługo będzie chyba dwa lata. I dwa razy miał się bić, dwa razy kontuzja. To, co miał zrobić medialną promocję, to już, to już zrobił. No a ci, co lubią sporta, niekoniecznie przepadają za Pawłem, chociaż uważam, że Paweł już jest pełnokrwistym sportowcem, to pewnie będą zadowoleni, także no, to takie jest życie. No. Uraz na treningu, skręcił sobie kostkę, walczył z czasem, robił wszystko, żeby zawalczyć, no ale to nie szło. Podjęliśmy taką, podjęliśmy taką decyzję, że tą walkę przełożymy na kolejną galę, a tutaj jest Krakowiak, który już wiedział jakiś czas wcześniej, od momentu, kiedy było zagrożenie, że Trybson może nie wystąpić, to Krakowiak już trenował, przygotowywał się do tej walki, także myślę, że co, może nie będzie tak super medialnie, ale na pewno będzie super sportowo, także nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło.
Jak idzie sprzedaż biletów na halę Orbita?
Tyle, to rewelacyjnie, naprawdę jestem bardzo mile zaskoczony. To będzie najlepsza frekwencja na hali Orbita z wszystkich dotychczasowych hal. Mieliśmy tą halę nieraz pełną, bądź prawie pełną, a teraz wygląda na to, że będzie wysprzedana co do ostatniego krzesełka, także bardzo mnie to cieszy, że ułożyliśmy taką kartę, że te bilety naprawdę fajnie się, fajnie się sprzedają i to nie jest tak, jak było zawsze, że tylko zawodnicy sprzedawali, ale system hula i naprawdę to wygląda tak, jakbym sobie życzył na wszystkich obiektach w tym kraju.
Jakie, Paweł, macie dalsze plany, jeśli chodzi o organizację F E N? Teraz dwunastego października gala we Wrocławiu i to już jest koniec w tym roku, tak?
Tak, w tym roku już kończymy, ale za to powracamy już zaraz na, począt-, na początku roku. Praktycznie już mamy ułożone kilka gal do przodu. Jesteśmy na etapie y, takiego już szczegółowego planowania roku dwa tysiące dwudziestego. No ja tak, tak jak wczoraj wspominałem w mediach społecznościowych, byłem dogrywać już F E N dwadzieścia siedem, także myślę, że lada dzień podamy nową lokalizację y, kolejnej gali. Powiem tylko, że to bardzo ciekawe mia-, ciekawe miasto, nowe na mapie F E N-u, jeszcze, jeszcze nas tam nie było, ale bardzo mile wszystkich zaskoczymy, jeśli ta gala się tam odbędzie.
Ile gal planujecie w dwa tysiące dwudziestym roku zorganizować?
Celujemy w pięć gal, taki, taki jest plan i pracujemy nad tą galą zagraniczną. Jeśli wszystko, wszystko wypali, do końca roku daliśmy sobie czas, żeby to podopinać, to w wakacje pojawimy się prawdopodobnie po, pierwszy raz poza granicami, granicami Rzeczypospolitej.
Jest to rzeczywiście tak lukratywne przedsięwzięcie, wyjść ze swoją marką, ze swoją organizacją i, i, i zrobienie gali poza granicami kraju, czy jednak chodzi ci bardziej o promowanie brandu i nawet ta gala finansowo możecie nawet do niej dołożyć? Jak to wygląda?
Nie, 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 no już, no, my już swoje podokładaliśmy, to już teraz nie ma mowy o dokładaniu, już nawet ja, ani moi wspólnicy nie chcemy o tym słyszeć.
Poziom zero to jest coś, co jest naszym planem minimum, ale to już też nas nie zadowala. Chcemy na tym zarabiać, mamy swoje plany, mamy coraz lepszy brand, coraz bardziej rozpoznawalny. Chcą nas też oglądać poza granicami kraju. Mamy kontakt z różnymi stacjami na całym świecie, które bardzo pozytywnie oceniają, oceniają nas, nasz content. Także w tej chwili trwają intensywne rozmowy, żeby ten sygnał poszedł gdzieś dalej w świat. Stąd też pojawiły się już teraz napisy na trailerach w językach angielskich. Jeśli wszystko dobrze wypali, to będzie można F E N troszeczkę szerszej publiczności pokazać na świecie. I myślę, że to nam wyjdzie tylko na dobre. Generalnie wiatr jest w żaglach, naprawdę dużo się dzieje dobrego, jesteśmy bardzo zadowoleni. Ta gala zapowiada się super, a rok dwa tysiące dwudziesty również wszystko na to wskazuje, że będzie należał do F E N.
Są jakieś miasta, do których chcecie wracać regularnie co roku?
No tak, wiadomo, na pewno powrócimy w przyszłym roku do, do, do Ostródy, tak, bo ta gala była wyjątkowa, wszystkim się bardzo spodobała, zarówno jak i kibicom, jak i gościom naszym, jak i włodarzom miasta, także myślę, że let, letnie Summer Edition w Amfiteatrze w Ostródzie będzie takim stałym elementem na mapie F E N.
Okej, Paweł. Na zakończenie mam jeszcze kilka pytań od naszych wspierających i patronów. I jedno pytanie jest, kiedy F E N na Torwarze?
No nie wiem, no zobaczymy. <laughs> Jak na razie byliśmy tam przez, przez cztery lata pod rząd, także yy, często tam gościliśmy, tak? Także zobaczymy, może, może zawitamy w tym roku, może zrobimy sobie rok przerwy, no spokojnie, no, zobaczymy. Też czasami dobrze jest gdzieś dać jakiemuś miejscu odpocząć, tak? Na przykład w Lublinie też robiliśmy trzy gale pod rząd, potem robiliśmy sobie rok przerwy i ta gala, co była w styczniu, ona super zagrała, był głód. We Wrocławiu też nas nie było teraz przez półtorej roku, bo ostatnie F E N tam było F E N dwadzieścia jeden bodajże w maju dwa tysiące osiemnastego roku i też kibice się stęsknili. Także zobaczymy jeszcze, jak będzie z tą Warszawą, ale myślę, że jakbyśmy sobie rok odpoczęli od stolicy, a skupili się na nowych terenach, a uważam, że w tym roku zadebiu-, zadebiutuj-, zadebiutujemy w co najmniej dwóch y, nowych miastach, bo już mam konkretnie potwierdzone y, daty, na przykład y, F E N dwadzieścia osiem. Także warto zaatakować y, no, no, nowe rynki, a na, wiadomo, że stolica jest fajna, jest potrzebna, ale w stolicy już nas kibice znają i nic się nie stanie, jak fani z Warszawy pojadą troszeczkę dalej za miasto, za nami, a myślę, że niektórym to nawet bardziej pasuje, czasami można się wyrwać z domu i tak dalej, także wiemy, o co kaman.
Kolejne, kolejne pytanie, Paweł. Kiedy gala F E N w pay-per-view?
Nie wiem, sceptycznie podchodzimy, tak? Może byśmy chcieli, może nie. Jeśli będzie jakiś pay-per-view, to bardziej, bardziej gdzieś za granicę, a nie w Polsce. Szanujemy naszych fanów. Wiemy, że jeszcze dużo ciężkiej pracy przed nami, żeby tych fanów pozyskać, żeby szersze grono chciało nas oglądać. Także na razie myślę, że jeśli chodzi o Polskę, to zostaniemy przy antenach otwartych.
Myślę, że to na razie to jest dla, dla nas droga docierać do coraz większej y, rzeszy fanów. Cieszę się, że M M A się w Polsce y, rozwija, że F E N wzbudza coraz większe zainteresowanie, także temat pay-per-view w Polsce na razie myślę, że spokojnie zostawimy. My mamy swo-, swoją drogę, mamy coraz więcej spo-, sponsorów, a wiadomo, że spons-, sponsorom bardziej pasują, y, gale w otwartych transmisjach niż w kanałach płatnych. Każdy ma swoją drogę, tak? My mamy swoją, K S W ma swoją, inne organizacje mają swoją.
Kolejne pytanie, Paweł, brzmi tak. Jak w przypadku F E N są konstruowane kontrakty dla zawodników w kwestii odejścia ich do U F C?
Nie, no to zależy indywidualnie. No słuchajcie, my też nie jesteśmy filantropami, że bierzemy sobie zawodnika, promujemy i zawodnik nagle mówi, o jest U F C, to dzie-, dzie-, dziękuję, dziękuję, dziękuję bardzo. Za każdym razem, jak zgłasza się U F C po zawodnika, siadamy do stołu i dogadujemy się i za porozumieniem stron taki zawodnik idzie do U F C, bo powiedziałem, nie chcemy nikomu blokować takich marzeń, bo co by było po takim zawodniku, jakbyś go nie puścił do, do U F C, kazałby mu się bić w Fenie w Polsce. Wiadomo, że U F C to jest organi-, największa organizacja na świecie i trzeba to uszanować. Także z Fenu jest najprostsza droga do U F C i na pewno my nikomu tej drogi nie będziemy blokować. Ale oczywiście za porozumieniem stron.
Jeszcze dwa pytania mamy od wspierających i patronów i jest temat Waso. Jak to się stało, że odszedł do K S W?
No, po pierwsze, Waso nigdzie nie odszedł. Od razu było takie ustalenie, że mieliśmy kontrakt tylko na jedną walkę. On wtedy był w trakcie jakichś rozmów z Bellatorem. Nie mógł albo nie chciał podpisać na dłużej i my to, my to szanujemy, tak? Bił się kiedyś w K S W, bił się kiedyś w P L M M A, bił się kiedyś w Fenie, teraz znowuż powrócił do K S W, może kiedyś powróci do nas, mamy dalej dobre relacje, nic się nie stało. Waso dotrzymał słowa, nie złamał żadnego kontraktu, ani nic, między nami jest okej, z tego miejsca serdecznie go pozdrawiam i życzę mu powodzenia w walce, walce z Borysem.
I ostatnie pytanie wspierających. Którzy twoi kolejni zawodnicy odejdą do U F C lub K S W?
Nie wiem, no na, na pewno do K S W nikt nie odejdzie na kontrakcie, bo takiej, takiej drogi u nas nie ma i ten etap już mamy za sobą. A jeśli chodzi o, o, o U F C, no to jest paru zawodników, którzy są na pewno na radarach tej organizacji. Bardzo bliski jest Mateusz Rębecki, czas pokaże, co będzie dalej. No i również Andrzej Grzebyk jest w kręgu zainteresowań, tak. Także na tą chwilę to są dwaj zawodnicy, yy, którzy są najbliżej U F C.
To jeszcze na koniec pytanie o największego wspierającego portalu, czyli ode mnie. <laughs> Norman Parke. Jak wygląda sytuacja, bo sobie przypomniałem z Normanem. No nie tak dawno tutaj wystąpił w K S W, zdobył pas wagi lekkiej. Oddał pieniądze czy nie oddał pieniędzy?
No właśnie tutaj was zaskoczę, że mam tutaj dobrego newsa, że Norman częściowo się z nami rozliczył. Też mnie bardzo zaskoczył. Także wszystko jest na dobrej drodze. Oddał część kasy. Zostało jeszcze tam trochę, ale to obiecał, że, nie, że niedługo odda, także między nami jakoś to się wyprostowało, nie ma co już tam gadać. Norman jest Norman, widzicie, że K S W też ma z nim swoje teraz problemy, tak, bo mają teraz mistrza, który też wymyśla i tak dalej, chce tylko more money, more money. Także Norman jest nasz kumpel, to co miał zrobić dobrego, to na pewno trochę nas podpromował, a że zaczął kasę oddawać, także ja mu wybaczam, jest okej. Kto wie, może Norman kiedyś jeszcze dla, dla nas zawalczy, bo wiadomo, że nasze relacje są troszeczkę crazy, dużo razem przeszliśmy, no ale teraz jest wyprostowane, że tak powiem.
Okej, Paweł, serdecznie dziękuję za poświęcony czas na tą rozmowę i co, do zobaczenia na media, treningu, a później we Wrocławiu.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich serdecznie i zapraszam dwunastego października na F E N do Wrocka. Bądźcie z nami. Piona. Dzięki.
Dziękuję.